Znasz to uczucie? Głaskasz uroczego psa znajomych, a twój aniołek, który do tej pory smacznie spał, nagle dostaje turbo do ładowania, podbiega i zaczyna na ciebie poszczekiwać. Albo w domu pojawia się nowy członek rodziny i od tego czasu twoje buty wyglądają, jakby przegrały walkę ze stadem piranii. To nie złośliwość. To nie jest zły pies. To może być rozpaczliwe wołanie o pomoc. To może być zazdrość. Może ci się wydawać, że twój pies jest po prostu niegrzeczny, ale tak naprawdę może czuć się zraniony i zagubiony. Psia zazdrość, choć brzmi bardzo ludzko, to prawdziwa, skomplikowana emocja. Rodzi się ze strachu, że pies straci to, co dla niego najcenniejsze na świecie, czyli ciebie. Zanim więc następnym razem zdenerwujesz się na pogryzionego pilota, zatrzymaj się. Spróbuj zrozumieć, co tak naprawdę dzieje się w jego głowie. W tym odcinku weźmiemy pod lupę 5 najważniejszych sygnałów, które zdradzają psią zazdrość, ale nie tylko je rozpoznamy. Powiem ci, co siedzi w głowie twojego psa i, co najważniejsze, jak mądrze na to wszystko reagować, zanim drobne incydenty zamienią się w poważny problem. Zostań ze mną, a nauczysz się czytać w myślach swojego psa i odbudujesz jego poczucie bezpieczeństwa. Agresywne zachowanie wobec rywala? Zacznijmy od sygnału, którego nie da się przegapić. Nagłej agresji. Mówimy tu o całym wachlarzu zachowań. Od cichego warczenia pod nosem, przez pokazywanie zębów, aż po głośne szczekanie, kłapanie pyskiem, a nawet próby ugryzienia. Kluczowe jest to, że ta agresja jest wymierzona prosto w rywala, czyli osobę lub zwierzaka, który według twojego psa kradnie mu twoją uwagę. Wyobraź sobie tę scenę. Wpada znajomy, przytulacie się na powitanie, a twój pies, oaza spokoju, zrywa się jak oparzony, napina mięśnie i zaczyna warczeć. Albo w twoim życiu pojawia się nowa miłość i za każdym razem, gdy siadacie blisko siebie, pies próbuje wcisnąć się między was, a gdy to nie działa, zaczyna groźnie obszczekiwać twoją drugą połówkę. To samo może się dziać, gdy do domu trafia nowy szczeniak czy kot. Co się wtedy dzieje w psiej głowie? To nie jest czysta złośliwość. To czysty instynkt obrony zasobów. A dla twojego psa, ty, jego człowiek, źródło jedzenia, bezpieczeństwa i miłości, jesteś najcenniejszym skarbem. Pojawienie się intruza, który zdaje się ten skarb przejmować, wywołuje ogromny lęk. Agresja jest więc prymitywną, ale z psiej perspektywy skuteczną strategią obronną. Pies nie myśli, nie lubię tego gościa. Myśli raczej, moje poczucie bezpieczeństwa jest zagrożone, muszę bronić mojej relacji.
To desperacka próba odstraszenia rywala. Jak reagować? Przede wszystkim spokój. Krzyczenie na psa czy karanie go za warczenie to dolewanie oliwy do ognia. Dlaczego? Bo karcąc go za sygnał ostrzegawczy, jakim jest warczenie, dajesz mu znać, że następnym razem ma ten etap pominąć i od razu przejść do ataku. Co więcej, twoje nerwy tylko potwierdzają jego obawy, że sytuacja jest niebezpieczna. Zamiast tego postaw na sprytne zarządzanie i trening. Jeśli wiesz, że pies źle reaguje na gości, zanim wejdą, wyślij go na jego ulubione posłanie. Nagradzaj go za każdym razem, gdy spokojnie tam leży, kiedy goście wchodzą. Twórz pozytywne skojarzenia. Niech rywal, jeśli to bezpieczne, podaje psu najlepsze smakołyki. Niech jego obecność zacznie kojarzyć się z czymś super, a nie z zagrożeniem. Jeśli problem jest poważny, nie wahaj się poprosić o pomoc dobrego behawiorysty. Wymuszanie uwagi i nadmierna natarczywość. Drugi sygnał jest mniej dramatyczny, ale na dłuższą metę potrafi być naprawdę męczący. To nadmierne, wręcz natarczywe domaganie się twojej uwagi. Zazdrosny pies staje się twoim cieniem i robi absolutnie wszystko, żebyś tylko na niego spojrzał. Jak to wygląda w praktyce? Próbujesz gadać przez telefon, a pies podchodzi i trąca twoją rękę mokrym nosem, dopraszając się głaskania. Siadasz do komputera, a on co chwilę przynosi tę samą oślinioną piłkę, rzucając ją prosto na klawiaturę. Oglądasz film, a pies skomle, kręci się, popiskuje, a na koniec ląduje na kanapie centralnie między tobą a drugą osobą. Inne hity to uporczywe lizanie, szczekanie prosto w twarz czy wspinanie się na kolana w najmniej odpowiednich chwilach. W przeciwieństwie do agresji, która ma odstraszyć rywala, ta strategia jest skierowana prosto na ciebie. Pies czuje, że twoja uwaga gdzieś odpływa i wpada w lekką panikę. Nauczył się, często dzięki nam, że pewne zachowania, jak trącanie nosem czy przynoszenie zabawki, prawie zawsze działają. I tu jest haczyk. Nawet jeśli go odepchniesz albo skarcisz, dla niego to wciąż uwaga. A negatywna uwaga jest lepsza niż żadna. Jego logika jest prosta. Człowiek mnie ignoruje. Czuje się nieważny. Co zrobić, żeby znowu na mnie patrzył? O, wiem. Ostatnio jak przyniosłem piłkę, to zareagował. Spróbuję znowu. I znowu. Aż do skutku. W ten sposób wpadacie w błędne koło, a ty, często dla świętego spokoju, ulegasz i nieświadomie wzmacniasz problem. Co robić? Kluczem jest odwrócenie zasad gry. Musisz pokazać psu, że walutą, za którą kupuje się twoją uwagę, jest spokój, a nie nachalność. To wymaga żelaznej konsekwencji. Gdy pies zaczyna cię zaczepiać, ignoruj go. Totalnie. Nie patrz, nie mów, nie dotykaj. W momencie, gdy na sekundę odpuści, na przykład usiądzie, natychmiast go pochwal i nagródź pieszczotą.
Wprowadź prostą zasadę coś za coś. Zanim go pogłaszczesz czy rzucisz mu zabawkę, poproś o prostą komendę jak siad. To uczy psa, że interakcja odbywa się na twoich zasadach. Co ważne, sam inicjuj kontakt. Nie czekaj, aż pies zacznie się go domagać. Zaplanowane w ciągu dnia dawki wspólnej zabawy i pieszczot sprawią, że pies będzie spokojniejszy i nie będzie musiał tak desperacko walczyć o każdą sekundę twojej uwagi. Zachowania destrukcyjne. Trzeci sygnał boli nie tylko w serce, ale i w portfel. Zachowania destrukcyjne. Wracasz do domu, a tam czekają na ciebie pogryzione nogi od stołu, zmasakrowany pilot albo, co bardzo typowe dla zazdrości, zniszczone przedmioty należące do rywala, buty nowego partnera czy zabawki drugiego psa. To nie jest zwykła nuda. Oczywiście szczeniak może coś zniszczyć z nadmiaru energii, ale destrukcja z zazdrości jest inna. Często pojawia się nagle u psa, który do tej pory był aniołem. Zwykle dzieje się to, gdy twoja uwaga jest skupiona na kimś innym, albo gdy pies zostaje sam z rzeczami pachnącymi rywalem. Co pies próbuje ci powiedzieć, niszcząc rzeczy? Po pierwsze, to sposób na rozładowanie stresu i frustracji. Napięcie w nim rośnie i musi znaleźć ujście. Gryzienie i szarpanie to dla psa trochę jak dla nas uderzenie w poduszkę. Po drugie, to potężny sposób na przyciągnięcie uwagi. Pies szybko łapie, że zniszczone buty gwarantują natychmiastową i bardzo emocjonalną reakcję. Nawet jeśli to krzyk, to z perspektywy psa, który czuł się niewidzialny, to i tak sukces. Po trzecie, niszczenie rzeczy rywala to próba symbolicznego usunięcia go ze swojego świata. Pies, niszcząc zabawkę drugiego psa, nie tylko rozładowuje frustrację, ale symbolicznie pozbywa się konkurencji. Jak sobie z tym radzić? Przede wszystkim, nigdy nie karz psa za zniszczenia po fakcie. Karanie go za buta pogryzionego godzinę temu nie ma sensu. Pies nie połączy kary z czynem. Nauczy się tylko, że twój powrót do domu bywa straszny. Zamiast tego działaj z wyprzedzeniem. Zabezpiecz otoczenie. Chowaj buty, zamykaj sypialnię. Daj psu legalne rzeczy do gryzienia, wytrzymałe gryzaki czy zabawki wypełnione jedzeniem. I co najważniejsze, uderz w źródło problemu, frustrację i lęk. Zwiększ ilość ruchu i zmęcz psa intelektualnie. Długi spacer z węszeniem przed twoim wyjściem może zdziałać cuda. Zmęczony pies to szczęśliwy pies. Zmiana nastroju, apatia i wycofanie. Czwarty sygnał jest najbardziej podstępny, bo jest cichy. To nie dramat, to apatia i wycofanie. Pies, który był wulkanem energii, nagle staje się cieniem samego siebie.
Jak to wygląda? Pies, który zawsze witał cię w drzwiach z merdającym ogonem, teraz ledwo podnosi głowę. Traci zainteresowanie ulubionymi zabawami, nie cieszy się na spacer. Może stracić apetyt albo wręcz przeciwnie, zacząć jeść kompulsywnie. Dużo śpi, chowa się, unika kontaktu. To obraz psiej depresji. Co się dzieje w jego głowie? To może być stan wyuczonej bezradności. Pies być może próbował już innych strategii, agresji, natarczywości. Jeśli spotkały się one z karą lub ignorowaniem, mógł dojść do wniosku, że nic, co zrobi, nie ma sensu. Poddaje się. To niezwykle niebezpieczny stan, bo właściciel często myśli: o, nareszcie się przyzwyczaił. Nic bardziej mylnego. Pies się nie przyzwyczaił. On zrezygnował. Jego poczucie bezpieczeństwa legło w gruzach. Co robić? Krok numer 1 i absolutny priorytet. Idź do weterynarza, aby wykluczyć problemy zdrowotne. Apatia może być objawem wielu chorób. Jeśli pies jest zdrowy, musisz natychmiast działać. Twoim celem jest odbudowanie waszej więzi. Znajdź czas tylko dla niego. Codziennie, choćby 15 minut, ale na 100%. Idźcie na wasz spacer, w wasze ulubione miejsce. Wróćcie do zabaw, które kochał. Usiądź na podłodze i po prostu przy nim bądź. Nie zmuszaj go do niczego. Chwal za najmniejszy przejaw zainteresowania. Jedno machnięcie ogonem, jedno spojrzenie. Przywróć stałe pory spacerów i posiłków, bo rutyna daje psu poczucie bezpieczeństwa, którego tak bardzo mu brakuje. Apatia to czerwona flaga, której nigdy nie wolno ignorować. Wciskanie się i fizyczne blokowanie. I wreszcie piąty sygnał, tak czytelny, że aż komiczny. Fizyczne wciskanie się i blokowanie. Pies używa swojego ciała jak żywej barykady, żeby oddzielić cię od rywala. Siedzisz na kanapie obok partnera, a pies z determinacją wciska się w najmniejszą szczelinę między wami. Gdy mu się uda, rozpycha się, próbując zepchnąć drugą osobę. Chcesz przytulić dziecko, a pies nagle staje ci na drodze. Głaskasz innego psa, a twój natychmiast materializuje się między wami, opierając się o twoje nogi. Może też po prostu stawać ci na stopach, jakby chciał powiedzieć: jesteś mój i nigdzie się beze mnie nie ruszasz. To jedna z najbardziej dosłownych oznak zazdrości. Pies swoim ciałem mówi wprost: ten człowiek jest mój, odsuń się. To instynktowne strzeżenie zasobu, którym jesteś ty. W skrajnych przypadkach może nawet posunąć się do znaczenia terenu moczem w pobliżu rywala, co jest już potężnym sygnałem stresu. Jak reagować? Nie możesz pozwolić mu wygrać. Jeśli za każdym razem, gdy pies się wpycha, ty lub twój partner ustępujecie, pies dostaje jasny komunikat. Super, to działa. Będę tak robić zawsze.
Zamiast tego wprowadź jasne zasady. Naucz psa komend zejdź czy na miejsce. Gdy próbuje się wcisnąć, spokojnie, ale stanowczo go odeślij. Gdy posłucha, nawet na chwilę, nagródź go. Twórz pozytywne skojarzenia. Gdy siedzicie razem na kanapie, a pies grzecznie leży na swoim posłaniu, rzucajcie mu co jakiś czas smakołyki. Niech się nauczy, że gdy wy jesteście blisko siebie, a on zachowuje dystans, dzieją się fantastyczne rzeczy. Celem nie jest siłowanie się z psem, ale nauczenie go, że dzielenie się tobą nie oznacza straty, a wręcz przeciwnie, może przynosić korzyści. I tak dotarliśmy do końca naszej listy. Jak widzicie, psia zazdrość to nie złośliwość. To skomplikowana emocja i wołanie o pomoc. Każde z tych 5 zachowań, agresja, natarczywość, destrukcja, apatia i blokowanie, to sygnał, że twój pies czuje się niepewnie i boi się, że cię straci. Kluczem nie jest karanie, ale zrozumienie. Zamiast myśleć, mój pies jest niegrzeczny, spróbuj pomyśleć, mój pies się boi. Ta zmiana perspektywy to pierwszy krok do rozwiązania problemu i odbudowania harmonii w waszej relacji. A jakie sygnały zazdrości wy zauważyliście u swoich psów? Czy któreś z tych zachowań brzmi znajomo? Podzielcie się swoimi historiami w komentarzach. Wasze doświadczenia mogą być bezcenną pomocą dla innych. Jeśli ten materiał był dla Was pomocny, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych poradników. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia.